Witam serdecznie. Nadchodzą bardzo ponure czasy, a w zasadzie już nadeszły, tylko na szczęście na razie w Stanach Zjednoczonych, ale nie miejmy złudzeń, do nas też one powoli zaczynają nadciągać. Czasy, których nie da się nazwać po imieniu bez używania słów, które na YouTubie są zakazane, więc taka moja prośba, żebyście sami próbowali nazwać te czasy, pisząc po prostu komentarze. Przy okazji fajnie by było, jakbyście dali łapkę w górę i udostępnili ten materiał, a także obejrzeli go od początku do końca w playliście. Link do playlisty oczywiście jest w opisie, a to dlatego, że dzięki temu vlog ten dotrze do większej liczby osób, a newsa, którego za chwilkę omówię, a następnie skomentuję, nie usłyszycie w wielu mediach. Zapewne dlatego, że spora część mediów już się po prostu boi. Po wysłuchaniu tego vloga zrozumiecie dlaczego. I te ponure czasy, które nazwać chyba można ideowym zamordyzmem, na szczęście na razie nadeszły w Stanach Zjednoczonych, ale nie miejmy złudzeń. Do Polski też one bardzo, bardzo szybko nadciągną, w zasadzie już pukają do naszych drzwi. Sprawa tyczy się Stanów Zjednoczonych, konkretnie uniwersytetu znajdującego się w Los Angeles. Jest to University of California, czyli Stanowy Uniwersytet Stanu Kalifornia, na którym według Daily Maila w artykule pani Harriet Alexander, to znaczy pani Harriet Alexander z Daily Maila nagłośniła jako pierwsza tą sprawę i według niej tam pracował, niestety już w czasie przeszłym, pan profesor matematyki Gordon Klein. Ten Gordon Klein został poproszony mailem, żeby łagodniej oceniał czarnoskórych studentów, gdyż zgodnie z tym, co napisał proszący, ci biedni studenci są teraz w stanie zrozpaczenia po tym, co spotkało pana Floyda, a może nie mają czasu się uczyć. No i ważne jest, żeby dać im lepszą ocenę niż tą, na którą zasługują z testu. Czyli coś, co <clears throat> według normalnych ludzi nazywa się po prostu zawyżaniem oceny i jest pewną, i ponieważ miałoby to by być ze względów rasowych, jest to pewna forma rasizmu, nie oszukujmy się. Natomiast w Stanach Zjednoczonych takie coś nosi nazwę pozytywna dyskryminacja. Profesor się nie zgodził i natychmiast wyleciał z uczelni.
Mało tego, nie dość, że stracił pracę, a na uczelni pracował 39 lat, co jest fenomenem jak na dzisiejsze czasy, żeby tak długo w jednym miejscu gdzieś pracować, biorąc pod uwagę, że żeby zostać profesorem, no to trzeba... Pracę to chyba się zaczyna na uczelni po doktoracie, bo wcześniej to jesteś na studiach doktoranckich, więc pewnie z tą uczelnią był związany bardzo, bardzo długi czas, no pewnie większą część swojego życia. Wyleciał jak z procy za to, że nie chciał dawać czarnoskórym studentom lepszych ocen niż zasługiwali, niż wychodziło z testów po prostu, bo facet uczył matematyki, rachunków, no a tam nie ma kwestii ocennych, tam albo dobrze rozwiązałeś zadanie, albo źle rozwiązałeś zadanie, albo ci dobrze wyszło, albo ci źle wyszło. No matematyka, przepraszam za wyrażenie, jest zero-jedynkowa. To nie język polski, gdzie jeden nauczyciel oceni tak wypracowanie, drugi oceni inaczej. To jest sprawa po prostu jasna. W zasadzie zadania z matematyki chyba mógłby swobodnie oceniać komputer, algorytm i po prostu trzeba sprawdzić wyniki. Wyleciał z roboty, ale mało tego, że wyleciał z roboty, spotkał się z taką przeraźliwą nagonką, jest tak przeraźliwie grillowany w lokalnych mediach, w lokalnej społeczności, co oczywiście w tym momencie już nie jest rasizmem, mimo tego, że jak donoszą media, w czasie tej nagonki na niego podnoszony jest jego kolor skóry. No nie no, jak człowieka rdzennie europejskiego czy pochodzenia rdzennie europejskiego się wyzywa ze względu na jego cechy rasowe, cechy, to jak on wygląda, to nie, to nie jest rasizm. Tylko jak ten człowiek się obruszy i spróbuje coś się bronić, o to wtedy to już tak. Przerażające. No jadą po nim potwornie, facet nie ma życia. Do tego stopnia się nakręcają w tej spirali nienawiści przeciwko biednemu, prawdopodobnie starszemu człowiekowi, no bo tak pewnie co najmniej 25 lat do doktoratu, nie? Plus 39, liczmy 40, no to 65, co najmniej, no facet jest po 60, to już nie jest młodziak. Tak bardzo po nim cisną, że facet dostał ochronę policyjną, żeby go nie zabili. Tylko dlatego, że sprzeciwił się dawania niezasłużonych ocen ludziom tylko i wyłącznie ze względu na kolor skóry. Co jeszcze jest ciekawsze, ten pan nie powiedział nie, bo nie. Nie odpowiedział w jakikolwiek sposób lekceważący. Nie zignorował tej prośby. Nie napisał, że no słuchajcie, nie będę dawał komuś lepszej oceny, jak na to nie zasłużył, bo jest to nieuczciwe wobec reszty studentów, bo jest to nieuczciwe względem uczelni, bo to obniża rangę uczelni, bo jest to nieuczciwe względem ludzi, którzy być może kiedyś będą korzystali z usług tych absolwentów, bo przecież uczelnia daje dyplom, daje swoisty certyfikat tego, że absolwent tejże uczelni coś umie, prawda? I powinien być ten dyplom wart tyle samo, niezależnie od wszystkiego. Czy to jest facet, czy to kobieta, czy to jest ciemnoskóry, czy jasnoskóry, czy to jest człowiek wysoki, czy niski, czy gruby, czy chudy. Powinien mieć certyfikat, że wie określone rzeczy. No bo potem wyobraźcie sobie takiego na przykład lekarza, który jechałby na wysokich ocenach ze względu na to, że wyzywałby od rasistów każdego, kto by mu dawał niższe oceny. Chcielibyście, żeby potem taki lekarz was leczył? Jak myślicie, czy wirusy, bakterie potem uznają, że jeżeli nie dadzą się wyleczyć niedouczonemu, acz pochodzącemu z mniejszości etnicznej lekarzowi, to że to jest rasizm i one w takim razie, nawet jak on da na lekooporną bakterię antybiotyk, gdzie przypominam, przepraszam, na lekooporny, no, że nie sprawdzi, tak, że da złe leki, cofam tego lekoopornego bakterii, tak, że nie sprawdzi, że będzie was źle leczył. Czy myślicie, że bakterie i wirusy będzie to interesowało? Jak wam chirurg niedouczony źle poskłada rękę, to myślicie, że ona przez to przestanie boleć i się na przykład, nie wiem, staw rzekomy, który przez takiego niedouka się zrobi, że on nagle zniknie i będzie dobrze działał? No raczej nie. W związku z tym jest to nieuczciwe w stosunku do całej, takie zawyżanie ocen jest po prostu skrajnie nieuczciwe względem całej masy ludzi, w tym względem profesorów, którzy będą dalej uczyć, no bo nie wiadomo jakich, to znaczy rachunki, matematyka jest na wielu studiach. Ja na przykład miałem 2 lata matematyki na zarządzaniu i marketingu i ciekawe, na prawie też jest rok matematyki, konkretnie logiki matematycznej. Dlaczego? No bo matematyka jest królową nauk. I potem jak się takiej matematyki, przynajmniej w warstwie podstawowej, nie rozumie, nie umie, no to ciężko się nauczyć czegoś więcej. Ciężko się nauczyć na przykład ekonometrii, jeśli się nie zna podstaw, jeśli się nie zna tej podstawowej matematyki. Ciężko nauczyć się rachunku prawdopodobieństwa, jeśli się nie zna matematyki. Ciężko nauczyć się wielu, wielu rzeczy. Czyli to jest takie, nie znając tych podstaw, nie nauczysz się czegoś więcej. Więc jest to nieuczciwe również w stosunku do tych ludzi, którzy później będą ich uczyć.
Bo oni będą głąbami, tak? Ale on tego nie napisał. Wiecie, jak on się bronił? On napisał, że no niestety, przepraszam, kurs, który prowadziłem, był kursem online. W związku z tym ja nie mam pojęcia, jakiego koloru skóry są moi studenci. W związku z tym nie mogę preferować pewnych studentów, bo nie wiem, jak wyglądają, bo to był kurs online. Za to go wywalili. Czyli nawet gdyby to, co facet próbował zrobić, było, znaczy nawet gdyby, jakby to powiedzieć, nawet gdyby oni go poprosili o rzecz etyczną, o rzecz moralną i o rzecz, o którą mieli prawo poprosić, to moim zdaniem poprosili go o rzecz niewykonalną. No bo co on miał teraz zrobić? Przepraszam, zdobyć dane etniczne swoich studentów? Takie średnio legalne mi się to wydaje, nie? A pamiętajmy, że poproszenie kogoś, czy przepraszam, poproszenie w sytuacji służbowej, zażądanie, polecenie, a to chyba można nazwać poleceniem, skoro za niewykonanie tego facet wyleciał z roboty. Czyli wydanie polecenia, które jest niemożliwe do wykonania, to podpada pod mobbing. A za mobbing to zlecający wylatuje z roboty, za mobbing to szef wylatuje z roboty, bo to profesor był mobbingowany dalej. Ten profesor bronił się, przywołując słowa Martina Luthera Kinga, czyli bardzo znanego, szanowanego przez wiele osób, w tym przeze mnie, człowieka, który poświęcił życie walce z uprzedzeniami i walce o równouprawnienie i tolerancję. Tak się akurat złożyło, że w tamtych czasach ludzie czarnoskórzy byli bardzo źle traktowani, więc on walczył o to, żeby byli normalnie traktowani. I co tam ten człowiek mówił? Mówił, że ludzie nie powinni być oceniani na podstawie koloru skóry. Czyli dokładnie nie powinno się robić tego, co zażądano od tego profesora, bo ten profesor zażądano od niego, żeby oceniał swoich studentów nie po wiedzy, nie po umiejętnościach, nie po tym, jak napisali testy, tylko po tym, jak wyglądają. A także powiedział, że Martin Luther King, że wydarzenia zewnętrzne, w tym osobiste trudności, niekoniecznie zwalniają uczniów z ich obowiązków. No dokładnie, kochani, bo słuchajcie, no tak to już w ogóle w życiu jest, że no życie jest kurczę niesprawiedliwe. No nie jest sprawiedliwe. Wiecie, na przykład ja stosunkowo mało jem, no jestem gruby. Potwornie gruby i nie mogę schudnąć, mimo tego, że stosunkowo mało jem. A są ludzie, którzy jedzą bardzo dużo i są szczupli, bo mają dobrą przemianę materii. Ja mam do dupy przemianę materii.
To jest niesprawiedliwe. Jedni są piękni, a drudzy wyglądają jak ja. Jedni są młodzi, a drudzy już niedługo stracą swoje życie. Jedni żyją bardzo, bardzo długo, a inni, jak jeszcze są w kolebce, nie wiem, rodzice jadą z dzieckiem na szczepienie do lekarza, bach, wypadek samochodowy, ginie mały, mały człowiek jako dziecko. Jedni mają kochających rodziców, inni nie. Inni się jeszcze wychowują w domu dziecka. Jedni się urodzą w bardzo bogatej rodzinie, w drudzy w bardzo biednej. Jedni się urodzą w bogatym kraju, a drudzy się urodzą w kraju bardzo, bardzo biednym, gdzie śmiertelność wśród dzieci jest bardzo, bardzo duża. No niestety życie jest niesprawiedliwe. Tak samo jedni się rodzą inteligentni, inni się rodzą głupi. Jedni się rodzą z lepszą pamięcią, inni się rodzą z gorszą pamięcią. Jedni się rodzą ze zdolnościami językowymi, a inni tak jak ja, no za cholerę nie mogą się nauczyć języków obcych. Ja poświęcałem dużo, dużo więcej czasu na naukę języków obcych niż rówieśnicy, a dukam w językach obcych. Na szczęście w kilku i na szczęście jak ktoś wykazuje się tolerancją względem mnie, to się dogadam. Niemniej jednak typowy Polak, który wkładałby tyle czasu i energii w naukę języków obcych, znałby te języki płynniej dwa razy więcej niż ja. No tak to już jest. Życie nie jest sprawiedliwe, moi kochani, ale to, że życie jest niesprawiedliwe, to nie znaczy, że należy zakłamywać rzeczywistość. Tutaj właśnie wracamy do tego, co powiedziałem na początku. Wyższe studia to nie tylko swoiste kupowanie wiedzy i umiejętności. Wyższe studia to również swoista certyfikacja ludzi. Na tych, którzy zdali pewne egzaminy, a więc mogą się a więc uczelnia daje taki glejt, takie zaświadczenie, że ten człowiek coś tam umie. I to jest potrzebne, bo bez tego, no to potem będą upadały mosty, bo ktoś tam źle policzył, bo był uprzywilejowany. Ludzie będą chorować, bo ktoś tam nie zna anatomii, czy tam nie zna doborów leków, bo był uprzywilejowany. I to jest chore, to jest nienormalne, ale co gorsza, moi kochani, to jest tylko przykład, to jest tylko, nie wiem jak to powiedzieć, to jest tylko taka czubek góry lodowej tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, bo to nie jest tak, że to jest normalny kraj, w którym ktoś miał wyskok, wygłup. Nie. Ten kraj się tak zmienił, że ten profesor powinien był przewidzieć, że za odmowę może go to spotkać. I pewnie dlatego też ten profesor, przewidując to, nie powiedział spaduwa, nie będę zawyżał ocen, Tylko próbował się tłumaczyć, że nie jest to fizycznie możliwe. Niestety furia ludzi poprawnych politycznie była tak wielka, że i tak stracił pracę. Ale on się próbował bronić niemożliwością. Kochani, w Stanach Zjednoczonych od dawna jest tak zwana pozytywna dyskryminacja. O tym to wyciekło już kilka lat temu, było o tym bardzo dużo swego czasu na wykopie artykułów, że na pewnych uczelniach tak zwani rekruterzy dają punkty za pochodzenie. Dokładnie tak jak za PRL-u. Za PRL-u można było dostać punkty przy rekrutacji na wyższe uczelnie za na przykład pochodzenie rob-chłop, czyli robotniczo-chłopskie. Ale także można było dostać ujemne punkty, jeżeli rodzic był tak zwanym prywaciarzem, a jeszcze nie daj Boże dużo zarabiał. To byłoby śmieszne, gdyby nie było prawdziwe. I na przykład w komediach, słynnych komediach Barei z tego się naśmiewają, ale to pokazywało tragedie ludzkie. Jest taki serial, ja go bardzo lubię, nazywa się Zmiennicy i tam właściciel stacji benzynowej, potocznie zwanej wtedy CPN-em. Przepraszam. Dzięki, jeśli ktoś powiedział na zdrowie. CPN-em prosi strażaka, żeby ten adoptował jego syna, bo syn jest pioruńsko zdolny, ale nie może dostać się na studia, no bo nie ma pochodzenia robotniczo-chłopskiego, za to ma prywaciarskie. I w ten sposób krzywdzi się ludzi, bo ktoś bardzo, bardzo zdolny nie może potem wykonywać zawodu, którego by chciał, bo on na przykład by chciałby być prawnikiem, lekarzem, inżynierem, a tych zawodów nie da się wykonywać bez skończonych studiów. Ale także krzywdzi się społeczeństwo, bo on mógłby być świetnym lekarzem, on mógłby być świetnym inżynierem, on mógłby być świetnym prawnikiem, ale nie będzie. I tak samo w tej chwili jest w Stanach Zjednoczonych. To nie tylko chodzi o to, że będzie ileś ludzi z dyplomami wyższych uczelni, którzy na te dyplomy, mówiąc bardzo oględnie, nie zasługują, ale również przez to ileś ludzi, którzy powinni mieć dyplom wyższej uczelni, nie będą go mieli, bo liczba nie jest ograniczona, nie jest z gumy. Weźmiemy kogoś za kolor skóry, to zabraknie miejsca dla kogoś innego, komu się należało to miejsce ze względu na wyniki w nauce. I najgorsze jest to, że jak to mówią Amerykanie, at the end of the day, amerykanizm na koniec dnia, takie dodawanie praw, czy uprawnień, czy lepsze traktowanie, często zatacza koło i odbija się na uprzywilejowanych. Ja opowiem wam pewną historię, potem wrócę do tematu. Mój przyjaciel, bardzo dobry zresztą, jakiś czas temu zwolnił sekretarkę i zatrudnił sekretarkę faceta.
Nikt z nas nie mógł zrozumieć dlaczego. No bo, kurczę, no bo dlaczego? Długo ta pani dla niego pracowała, nikt nic nie słyszeliśmy, żeby się skarżył, miła, sympatyczna, uczynna. Jego współpracownicy wszyscy ją chwalili, nagle bach, z bardzo dużą, bardzo dużą odprawą wyleciała, ale gigantyczną odprawą, przyszedł facet. No i tak po cichu, po cichu już ploty chodziły po towarzystwie, że być może kolega kocha inaczej i być może sobie zatrudnił sekretarza z przyjemnością, jak to się mówiło. W końcu odważyliśmy się go spytać, o co chodzi, chłopie? Dlaczego żeś wywalił tą sekretarę, nie? Zła była, źle pracowała? Nie, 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 świetna była. Dlatego dostała tak gigantyczną odprawę, że była fantastyczna. To skoro była fantastyczna, to czemu żeś ją zwalniał? Nie wiem. Żona była zazdrosna. Przecież to starsza pani, no nie mogła być zazdrosna starszą panią. Nie, co ty, żona w ogóle nie była zazdrosna, one się lubiły. One się nadal lubią. Ona do nas do domu przychodzi, ja jej wytłumaczyłem dlaczego go no i nadal się lubimy, nie? Się pytamy dlaczego. Główny dyrektor kazał zwolnić. No ale co głównemu dyrektorowi do tego, że do twojej sekretarki? On mówi tak, słuchaj, bo główny dyrektor się boi oskarżenia o molestowanie seksualne. No to ale co z tego, że się boi? No to jak się boi, to niech nie robi dwuznacznych sytuacji, niech nie gada tak, no, niech trzyma język za zębami, nie gada zdań, które można podwójnie zrozumieć, nie zbliża się na bliżej niż na odległość metra, żeby tam niechcący się nie otrzeć czy coś. Będzie dobrze. Krzyk, nie o to chodzi. Facet sprawdził, jakie jest prawo i facet wie, że żeby być oskarżonym, to wcale nie musi nic złego zrobić. Krzysiek, politycy doszli do wniosku, że odwrócą ciężar dowodu przy molestowaniu seksualnym w pracy. Jeżeli jakakolwiek kobieta oskarży jakiegokolwiek faceta o to, że ten ją molestował, to ten facet oskarżony musi udowodnić, że tego nie zrobił. Doskonale wiesz, że to jest niemożliwe. W związku z tym dyrektor generalny, tam czy główny dyrektor, on chyba mówił główny, to było bardzo dawno, jeszcze wtedy, to było jeszcze zanim zacząłem studiować prawo.
Już więc mogę pewne szczegóły przekręcać. Mówi tak, no główny no jest spanikowany. Jest po prostu spanikowany. I stwierdził, że w jego otoczeniu nie może być takiej sytuacji, że jakakolwiek kobieta zostaje z nim sam na sam. A ponieważ on czasem tutaj przychodzi, no to sorry, moja sekretarka musiała polecieć. I tak oto politycy pewnie pod naciskiem feministek dali kobietom prawo, które sprawiło, że spora część mężczyzn boi się zatrudnić kobietę. Tak samo tutaj. Jak się rozejdzie, że pewne typy osób dostawały wyższe oceny za pochodzenie, to potem te typy osób będą miały trudności z zostaniem zatrudnionym. Bo wszyscy pracodawcy będą myśleli, że aha, koleś ma same piątki, super inżynier. Tylko że ma ten kolor skóry, który jest uprzywilejowany. Więc nie wiadomo, czy ma te piątki, bo umie, czy ma te piątki, bo krzyczał, że rasista, rasista na każdego, kto nie chciał mu tych piątek dawać. I to się wszystko obraca do góry nogami. Natomiast to jest właśnie świat na głowie. Bo żeby nie było wątpliwości, ja jestem bardzo tolerancyjnym człowiekiem. Ja wręcz jestem za tolerancją i jestem za nauką tolerancji. Uważam, że Stany Zjednoczone mają bardzo poważny problem z rasizmem, z którego powinny wyjść. Tylko mam takie wrażenie, że o ile ten kraj, który przez całą masę lat był rządzony przez białych rasistów i powiedzmy to sobie wprost, teraz przegina wajchę w drugą stronę. I teraz to, co tam się teraz dzieje, to wcale nie jest równość, wcale nie jest tolerancja, tylko to jest, tak jak wcześniej było uprzywilejowanie tych ludzi, nazwijmy to bladolicych, tak teraz zaczyna być rasizm wobec bladolicych. Tak teraz ci bladolicy, no, nie bardzo mają życie. Wiecie, wyobrażacie sobie taką sytuację, że wychodzicie rano do sklepu, a ktoś wam każe klękać, ktoś wam kładzie but na głowie, ktoś wam każe całować buta? Takie rzeczy dzieją się w Stanach Zjednoczonych. To nie chodzi tylko o to, żeby kogoś upokorzyć, tylko chodzi o to, że takie kwestie mają znaczenie symboliczne. To jest symbol podporządkowania i uległości, a ponieważ takie rzeczy dzieją się w kontekście kolorów skóry, to jest to ewidentnie upodlenie jednej Jednych wobec drugich. Takie rzeczy nie powinny się dziać. Niestety amerykańskie ulice teraz są pełne przemocy i to jest bardzo, bardzo źle. Jeszcze raz podkreślam to wiele razy. To, co spotkało pana bodajże Floyda, to była straszna rzecz. To się nigdy nie powinno było zdarzyć. Niemniej jednak zdarzyło się i tak jak mówi się w mediach głównego nurtu, że młodzi Niemcy nie odpowiadają za to, co robili ich rodzice i dziadkowie, że młodzi Rosjanie nie odpowiadają za to, co robili ich rodzice i dziadkowie, czyli komuniści, to dlaczego młodzi Amerykanie mają odpowiadać za to, co robili ich pra, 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 pra dziadowie 150 lat temu? To jest chore, to jest nienormalne. I co najgorsze, to się roznosi. Roznosi się na cały świat. I naprawdę ten świat staje się coraz bardziej niebezpieczny. Ja cały czas chciałbym zaapelować o równość, wolność, tolerancję, o to, żeby człowiek w człowieku widział po prostu człowieka, a nie nację, kolor skóry, wyznanie, religię, bezwyznaniowość czy cokolwiek takiego. Jesteśmy ludźmi i żyjmy tak, jakbyśmy chcieli, żeby inni żyli, znaczy może inaczej, zachowujmy się wobec innych tak, jakbyśmy chcieli, żeby inni zachowywali się wobec nas. I to jest takie uniwersalne. No, nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, ale również zachowuj się wobec drugiego tak, jakbyś chciał sam być traktowany. I to jest takie uniwersalne, takie prawdziwe. Czy chciałbyś być wyrzucony z pracy tylko dlatego, że masz zasady? Tylko dlatego, że sprzeciwiłeś się, nie, tylko dlatego, że nie wykonałeś polecenia, które z jednej strony było rasistowskie, ale z drugiej strony było po prostu niewykonalne? No nie. To nie żądaj, żeby wyrzucili drugiego człowieka. Czy chciałbyś, żeby człowiek słowa były przeinaczane? Nie, to nie przeinaczaj słów. Czy chciałbyś, żeby na ciebie była nagonka? Pewnie nie, to nie naganiaj innych. Po prostu żyj i pozwól żyć innym. A jeżeli podobał ci się ten vlog, to daj łapkę w górę, udostępnij i skomentuj. Pozdrawiam, pa!